Kiedy mężczyzna zostawia żonę, która właśnie uratowała mu karierę, wszystko wydaje się przesądzone. Ale to, co zrobiła ta kobieta w odpowiedzi, zaskoczyło nie tylko jego, zmieniło zasady gry. To, co wydarzyło się dalej, wywołało burzę w całym mieście. Zawsze myślałam, że najgorsze, co może się przydarzyć kobiecie po 40, to niechciana zmarszczka na czole. Albo może słowo menopauza, wypowiedziane przez lekarza z miną grabarza. Ale nie. Najgorsze jest to uczucie, kiedy w jednej sekundzie tracisz nie tylko zaufanie do drugiego człowieka, ale i do siebie samej. Nazywam się Elwira. Mam 46 lat. Prowadzę dział finansów w jednej z największych firm spożywczych w Chicago. Liczby kocham tak, jak mój były mąż kochał swoje odbicie w lustrze. Ślepo. I chociaż zarabiałam więcej niż on, sprzątałam więcej niż on i kochałam mocniej niż on, to on zawsze czuł się przytłoczony. Czym? No cóż, moim istnieniem, jak się później okazało. Ale po kolei. Był wtorek, środek miesiąca, a firma miała właśnie stracić miliony dolarów przez pewien bałagan w systemie fakturowania. Nie mój bałagan oczywiście. Mój mąż, Robert, złoty chłopina z działu sprzedaży, przypadkiem wysłał dane klienta konkurencji. Tak, wiem. Przypadkiem. Jakby ktoś przypadkiem rzucił cegłą w witrynę sklepu i powiedział, że to była pomyłka w koordynatach. Szef chciał go wyrzucić, ale ja poprosiłam o rozmowę i wzięłam to na siebie. Powiedziałam, że to był mój plik, mój błąd. Wymagało to ode mnie zręczności, aktorstwa i nieco grubej skóry. Ale udało się. Robert został w pracy. Ja zostałam z wyrzutami sumienia i nowym tytułem w firmie, ta, co bierze winy na siebie. Wróciłam do domu późnym wieczorem. Myślałam, że go zaskoczę, że ugotuję jego ulubione curry, do którego zawsze udawał, że nie musi dodawać mleka, choć i tak później jęczał całą noc. Zapaliłam świeczki, włączyłam jazz, usiadłam przy stole i czekałam. Godzinę, dwie, trzy. W końcu drzwi się otworzyły. Wszedł. Uśmiechnął się. A za nim dziewczyna. Zębów miała więcej niż słów. Miała może 25 lat i spojrzenie, jakby właśnie pomyliła apartament z klubem fitness. Elwira, to jest Amanda, powiedział Robert, jakby przedstawiał nowego psa sąsiadów. Chciałem ci powiedzieć wcześniej, ale nie, wyszło, jak wyszło.
Wyszło? Zapytałam powoli, jakby to był egzamin z logiki. Czyli nie dość, że zdradzasz mnie z osobą, która wygląda, jakby była na przerwie między zajęciami z zumby, to jeszcze przyprowadzasz ją do naszego domu? Już nie naszego. Spojrzał na mnie z tym swoim znanym, żałosnym współczuciem. Przeprowadzam się. Odchodzę. Amanda i ja... No wiesz, ona rozumie mnie lepiej. Ach tak. Parsknęłam. Rozumiem, że rozumie, to znaczy, że ma mniej lat i więcej energii? Amanda się uśmiechnęła. Albo może próbowała. Trudno powiedzieć. U niektórych to nie wygląda naturalnie. Robert zabrał torbę, rzucił kilka słów, których nawet nie słuchałam, i wyszedł. Po prostu. Jakby wychodził wyrzucić śmieci, a nie 15 lat wspólnego życia. Nie płakałam. Nie od razu. Najpierw wzięłam butelkę czerwonego wina, usiadłam przy tym samym stole i patrzyłam na świeczki, które zdążyły się już wypalić. A potem przyszła fala. Nie emocji, tylko ciszy. Takiej gęstej, jakby ktoś zdjął ze mnie warstwę skóry i zostawił na betonie. Następnego dnia nie poszłam do pracy. Ani dnia później. Nie jadłam, nie spałam. I co gorsza, zaczęłam scrollować Instagram Amandy. Błąd, wielki błąd. Amanda publikowała zdjęcia. Amanda w spa, Amanda na sushi, Amanda w aucie Roberta, Amanda całująca Roberta. A ja? Ja patrzyłam na to wszystko z telefonem w ręku i paczką suchych krakersów, które nie miały nawet smaku. W trzecim tygodniu od jego odejścia dostałam list od prawnika. Nie tylko żądał rozwodu. Chciał również połowy mojego domu. Tak, tego samego, który odziedziczyłam po ojcu, który remontowałam przez 3 lata własnymi rękami, gdzie każdy kafelek w łazience kosztował mnie więcej niż miesięczna pensja Roberta. Według niego należało mu się coś za wspólnie spędzone lata. Otworzyłam okno. Pomyślałam, że może krzyknę. Może rzucę czymś. Może zadzwonię do niego i powiem, co naprawdę myślę o tym wszystkim. Zamiast tego zamknęłam okno, usiadłam przy biurku i otworzyłam laptopa. Zaczęłam pisać. Nie list, nie wiadomość, listę. Lista rzeczy, które zrobiłam dla Roberta, a których nikt nigdy nie zauważył. Punkt pierwszy. Uratowałam mu pracę. Punkt drugi. Zapłaciłam za jego kursy i szkolenia. Punkt trzeci. Opiekowałam się jego matką przez 3 miesiące, kiedy on nie mógł znaleźć czasu. Punkt czwarty. Zrezygnowałam z własnych wakacji, żeby pomóc mu spłacić długi z czasów studiów. I tak dalej, i tak dalej.
Lista skończyła się na punkcie 38. Potem spojrzałam na ostatnie zdjęcie Amandy. Miała na sobie tę samą koszulę, którą kiedyś kupiłam Robertowi na naszą rocznicę. I wtedy się roześmiałam. Niedelikatnie, nie z żalem. Tak szczerze, głęboko, jakby coś w środku pękło, ale zamiast zalać mnie bólem, zalało mnie ulgą. Bo zrozumiałam coś ważnego. Nie straciłam mężczyzny, pozbyłam się pasożyta. To, co wydarzyło się dalej, zmieniło wszystko. Nie chcesz tego przegapić, bo to dopiero początek. Jeśli ktoś ci powie, że po rozstaniu warto odpocząć, zająć się sobą, iść na jogę, to grzecznie się uśmiechnij, a potem zmień temat. Bo prawda jest taka, że kiedy ktoś cię zostawił z dnia na dzień, a potem śmie przysyłać żądania od swojego prawnika, nie masz ochoty rozciągać się na macie. Masz ochotę rozciągnąć komuś sumienie na twardej podłodze życia. Minęło kilka tygodni od wielkiego wyjścia Roberta, czyli momentu, w którym opuścił nasz dom z Amandą, jakby wychodził z centrum handlowego, a nie z małżeństwa. A teraz proszę bardzo, list z kancelarii. Dom ma być podzielony na pół. Tak po prostu. Nieważne, że to ja go odziedziczyłam po ojcu. Nieważne, że to ja płaciłam podatki, remonty, ubezpieczenia. On też w nim mieszkał, więc według jego logiki należy mu się równy udział. Tak, jasne. I pewnie jeszcze powinnam mu oddać mój numer buta i imię. Elwira, on może mieć podstawy, powiedziała moja prawniczka, pani Klein, kobieta o głosie jak papier ścierny. Ale to nie znaczy, że dostanie to, czego chce. On nawet nie wie, czego chce, warknęłam. Zobaczył młodsze uda i nagle zapomniał, kto płacił za jego leasing. Przez chwilę siedziałyśmy w ciszy. Potem dodałam, zrobimy to po mojemu. Od tego momentu zaczęłam działać. Po pierwsze, zgromadziłam wszystkie dowody. Każdy przelew, każdy mail, każdy podpisany dokument świadczący o tym, że to ja była jedyną właścicielką. Miałam wszystko i jeszcze więcej. Zaczęłam rozmawiać z sąsiadami, z księgową ojca, z bankiem. Składałam kawałki układanki jak zawodowy śledczy. Po drugie, wzięłam się za media. Miałam znajomą w lokalnym portalu biznesowym. Kasia, jeszcze z czasów studenckich. Opisała moją historię jako przypadek systemowej bezczelności alimentacyjnej. Cytowała mnie bez nazwisk, ale wiadomo było, o kogo chodzi. Tekst poszedł w viral. Komentarze? Istna burza. Kobiety pisały typowe. Ona wszystko zbudowała, a on chce po prostu zabrać. Kiedy wreszcie przestaną nas traktować jak bezpłatne schroniska i kantory?
Mężczyźni też się odezwali. Część krytykowała, część gratulowała odwagi. Tymczasem Robert bawił się w najlepsze. Na Instagramie zdjęcia z wakacji w Meksyku. Amanda z kieliszkiem, Robert w klapkach, opalony jak pieczony ziemniak. I podpis: nowy rozdział, nowa energia. Zgłosiłam się do jego byłej szefowej. Tak się składa, że po moim ratunku Robert nie był już tak ostrożny. Znowu popełnił błąd. Tym razem nie wysłał danych konkurencji, ale klientowi ofertę z błędnym numerem konta. Stracili kilka tysięcy. Mało? Niby tak, ale wystarczająco, żeby ktoś zaczął się interesować. Elwira, ja go naprawdę lubiłam, powiedziała jego szefowa przez telefon, ale ostatnio coś się z nim dzieje. Mnie nie musi pani tłumaczyć. Nie musiałam naciskać. Kilka dni później dostałam wiadomość od innego pracownika. Robert wyleciał. Oficjalnie z przyczyn osobistych. Chciał wojny o dom? W porządku. Ale niech najpierw sobie kupi namiot. W tym samym czasie Amanda postanowiła zająć się influencerstwem. Wpadła na pomysł dzielenia się życiem w luksusie. Problem polegał na tym, że ich luksus był sponsorowany przeze mnie. Przynajmniej do momentu, w którym Robert stracił pracę. A Amanda, cóż, nie znała chyba definicji budżet domowy. Zaczęło się od story, że facet powinien zapewniać kobiecie wszystko. Potem pojawiło się wideo z podpisem: kiedy twój mężczyzna mówi, że nie ma pieniędzy, a ty wiesz, że Elwira istnieje. Zadzwoniła do mnie znajoma. Elwira, ona mówi o tobie. Publicznie. Nie dzwoniłam, nie pisałam, ale zrobiłam screeny. Wszystko zachowałam. Kiedy Amanda zrozumiała, że kartą Roberta nie da się już płacić za brunch, nagrała film, w którym mówi, że dojrzałe kobiety powinny wiedzieć, kiedy się wycofać i dać młodym żyć. Nie dałam lajka, ale za to dałam znać prawnikowi Roberta, że składam kontrpozew. Za próbę wyłudzenia majątku, za publiczne oczernianie, za złamanie zasad prywatności. Nie odpisali od razu, ale po 3 dniach zadzwonił sam Robert. Elwira, możemy porozmawiać? A nie masz teraz nagrania do story? Proszę. Spotkaliśmy się w kawiarni. Był cieńszy, mniej pewny siebie. I co zabawne, zapłacił gotówką. Popełniłem błąd, powiedział. Dałem się ponieść uczuciu, chciałem zmiany, ale teraz wszystko się sypie. Straciłem pracę. Amanda chce luksusu, tylko że luksus kosztuje.
Nie potrafię sobie poradzić. Myślałem, że może spróbujemy jeszcze raz? Zamknęłam oczy. Przez chwilę, żeby nie wybuchnąć śmiechem. Robert, przyszedłeś do mnie, bo wszystko się zawaliło. Nie dlatego, że coś zrozumiałeś, tylko dlatego, że zostałeś z niczym. Milczał. Nie jesteś tu, bo mnie kochasz. Jesteś tu, bo jestem ostatnią osobą, która jeszcze nie splunęła ci w twarz. Wstałam, zostawiłam rachunek i wyszłam. Ale to jeszcze nie koniec. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się wydarzyło. Zostań, bo to, co zaraz nastąpi, przedefiniuje całą tę historię. Wyszedł z tej kawiarni, jakby coś z niego uleciało. Może duma, może resztki złudzeń. Ja nie oglądałam się za siebie. Nie przyszłam tam po to, żeby rozdrapywać stare rany. Przyszłam, żeby mu je zaszyć na dobre, bez znieczulenia. Kiedy wróciłam do domu, po raz pierwszy od miesięcy poczułam coś dziwnego. Spokój? Nie. To było coś ostrzejszego. Jakby mi ktoś podał espresso z adrenaliną. Bo wiedziałam jedno. To jeszcze nie koniec. On myślał, że to była rozmowa o pojednaniu, ale to była ostatnia szansa na godność. I ją przegapił. W ciągu tygodnia wydarzyły się trzy rzeczy, które sprawiły, że domino zaczęło lecieć z hukiem. Po pierwsze, Amanda wrzuciła publiczne oświadczenie, że jest zmęczona byciem nieopłacaną partnerką i nie zamierza już dłużej udawać, że miłość wystarczy. Po drugie, firma Roberta opublikowała komunikat, w którym oficjalnie potwierdziła jego zwolnienie z powodu poważnych naruszeń proceduralnych. Po trzecie, mój tekst w lokalnej gazecie został podchwycony przez większy portal, a potem przez jeszcze jeden, a potem przez program śniadaniowy. I zanim się obejrzałam, dziennikarka zaprosiła mnie do studia jako kobietę, która powiedziała dość pasożytom finansowym. Nie planowałam tego, naprawdę. Ale kiedy zaproszenie przyszło na maila, nie zastanawiałam się długo. Elwira, nie boisz się publiczności? Zapytała mnie producentka. Publiczności nie. Boję się tylko ludzi, którzy mówią, że nie mają pieniędzy i w tym samym czasie rezerwują wakacje all inclusive. Program poszedł na żywo w niedzielę rano. Opowiedziałam całą historię. Bez nazwisk, ale z detalami. Widzowie to łykali. Telefony dzwoniły non-stop. Dostałam setki wiadomości. Kobiety dziękowały. Mężczyźni, niektórzy gratulowali, inni warczeli. Ale to było nieważne. Ważne, że w końcu ktoś głośno powiedział, że partnerstwo to nie jest jednostronny kontrakt na dojenie emocjonalne i finansowe. W poniedziałek dostałam list od prawnika Roberta. Pan Robert chciałby jeszcze raz porozmawiać osobiście, w duchu pojednania.
W duchu pojednania? Serio? Po tym wszystkim? Spotkaliśmy się przed jego nową kawalerką. Miał oczy podkrążone jak średni student przed sesją. Amanda już się wyprowadziła. Podobno zabrała nawet ekspres do kawy i kota. Elwira, zaczął. Nie proszę o powrót, proszę o pomoc. Spojrzałam na niego długo, bez emocji, jak na rachunek, który przyszło zapłacić po latach zniżek. Potrzebuję pracy, powiedział w końcu. A ja potrzebuję nowego dachu, rzuciłam. I co z tego? Wiem, że masz kontakty, że możesz coś załatwić. Zdziwisz się, ale masz rację. Mam kontakty, mam nazwisko i mam reputację, której nie zamierzam z tobą łączyć. Elwira, nie wszyscy są tak silni jak ty. I tu go miałam. Nie jestem silna, Robert. Po prostu przestałam być głupia. Po tym spotkaniu zamknęłam ten rozdział raz na zawsze. Wysłałam ostateczne dokumenty rozwodowe. Bez dyskusji, bez możliwości negocjacji, z pełnym zabezpieczeniem majątku, z wyłączeniem jakichkolwiek roszczeń z jego strony. Nie odpisał, ale odpisał jego nowy prawnik. Pan Robert akceptuje wszystkie warunki, z zastrzeżeniem, że nie zostanie upublicznione żadne dalsze oświadczenie na temat jego osoby. Ha! Odpisałam tylko, pan Robert nie musi się obawiać. Nikt już nie jest zainteresowany jego osobą. Tydzień później, kiedy w końcu zaszło słońce, a ja siedziałam na tarasie z kieliszkiem lemoniady, coś mnie tknęło. Włączyłam telefon. Otworzyłam skrzynkę mailową. Wiadomość od organizacji non-profit. Szukamy mentorek dla młodych kobiet po rozwodach, które straciły grunt pod nogami. Czy byłaby pani zainteresowana? Uśmiechnęłam się. Nie szeroko. Tak, spokojnie, bo wiedziałam, że nic już mnie nie złamie. Nie chodziło już o Roberta. Chodziło o mnie. To, co nadchodzi, to nie tylko zakończenie. To rozliczenie. Zostań, by zobaczyć, jak historia Elwiry zamknie się z hukiem, który usłyszą nawet ci, którzy ją ignorowali. Od chwili, kiedy podpisałam ostatni dokument rozwodowy, minęło 5 dni. Nie tygodni, nie miesięcy. 5 dni. Wystarczyło, żeby Robert znowu się odezwał. Tym razem nie przez prawnika. Bez papierów, bez żądań. Po prostu telefon. Zwykły sygnał. Numer, którego nie miałam serca zablokować, a którego jednocześnie nie chciałam widzieć. Nie odebrałam. Wysłałam wiadomość. Nie dzwoń. Jeśli potrzebujesz numeru do pomocy społecznej, wpisz w Google.
Zamilkł. I bardzo dobrze, bo ta historia miała się skończyć po mojemu, a nie jego skruchą, jego zmęczonym głosem, jego kolejną próbą grania ofiary. Tymczasem życie poszło do przodu, z rozmachem. Zaczęłam pracę z organizacją, która wspierała kobiety po rozwodach. Nie coaching, nie medytacja pod drzewem. Konkret. Prawo, ekonomia, planowanie życia na nowo. Widziałam twarze kobiet, które jeszcze wczoraj nie wiedziały, jak zapłacić rachunki, a dziś zakładały własne firmy. I nie, nie było tam brokatu, świeczek zapachowych i inspirujących cytatów. Były liczby, fakty, rozliczenia. Byłam częścią czegoś większego niż własna historia. W międzyczasie odezwał się bank. Jeden z menedżerów, który widział mój wywiad, zaprosił mnie do współpracy przy kampanii edukacyjnej dla kobiet po 40. Wiedziałam, że to nie tylko oferta. To był sygnał. Społeczeństwo było gotowe słuchać takich jak ja, takich jak my. Kobiet, które nie siedziały cicho. Aż pewnego dnia, w drodze z pracy, podszedł do mnie młody chłopak z mikrofonem. Ekipa jak z TikToka. Szybkie pytania do ludzi na ulicy. Przepraszam, możemy zadać jedno pytanie do kamery? Jeśli to nie o horoskopy, to śmiało. Zaśmiał się. Co by pani powiedziała komuś, kto wraca do życia po zdradzie i rozwodzie? Spojrzałam prosto w obiektyw. Powiedziałabym, zacznij od rachunku sumienia, ale nie swojego, tylko jego. A potem zacznij rachunek oszczędnościowy, bo od teraz twoje życie należy do ciebie. Filmik wybuchł. Milion wyświetleń w 4 dni. Komentarze? Takie, jakich się nie spodziewałam. Matka mówiła mi dokładnie to samo. Ona powinna prowadzić wiadomości. Zostawił mnie 2 tygodnie temu. Dzięki tej kobiecie wstałam z łóżka. Nie chciałam być symbolem. Nie chciałam być głosem rewolucji. Chciałam po prostu odzyskać siebie. Ale skoro miałam już mikrofon, mówiłam i mówiłam głośno. A Robert zniknął z mediów społecznościowych. Usunął konto. Amanda zresztą też. Ostatnie zdjęcie, jakie się zachowało, to było to, gdzie siedziała w kawiarni z podpisem: Nigdy nie wiesz, co tracisz, dopóki nie zrozumiesz, ile to kosztowało. Zabawne. Nie wiem, czy była adresatką tego cytatu, czy jego źródłem. I szczerze, już mnie to nie obchodziło. Minęło pół roku. Wyszłam z biura po ważnym spotkaniu, kiedy zobaczyłam go na rogu. Robert stał jak cień dawnego siebie. Trzymał w ręku jakąś reklamówkę. Spojrzał na mnie i zrobił krok w moją stronę. Podniosłam rękę. Nie, nie rób tego. Zatrzymał się.
Elwira, tylko jedno. Już nie jestem twoją Elwirą. Odwróciłam się i poszłam. Nie z gniewem, nie z triumfem, z godnością, bo ta historia nie była już o nim. To była historia kobiety, która zrobiła wszystko, żeby uratować kogoś, kto nie zasługiwał nawet na parasol w deszczu. A potem uratowała siebie. I nie zamierzała się za to przepraszać.